Co to jest za utwór taki, taki z refrenem o ciemnej nocy i, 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 i mieście, które śpi?
Peja. Głucha noc.
Głucha noc.
Tak.
Głucha noc. No to proszę Państwa, no to jest, to jest, nie wiem, może to jest banalne, może, może to jest dla Państwa kiczowate, ale ja się wzruszam. Ale ja się wzruszam. To...
Klasyka gatunku.
No więc ile lat temu ten utwór powstał?
Dwadzieścia?
Dwadzieścia najmniej, nie?
Spokojnie, ponad, ponad.
Dwadzieścia najmniej. A to jest, a to jest prawda o Polsce, której nie było. Zaręczam Państwu, zwłaszcza młodszym ode mnie, którzy no, mogą tego nie wiedzieć, jak bardzo rzeczywistość zawsze jest zakłamana przez media. Ale właśnie to, jak bardzo była zakłamana <laughs> na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego stulecia i jak bardzo znikąd ratunku nie było, dlatego że wszystko było trzymane za mordę i w ręku, tak, te koncesje, te, te rozgłośnie, prasa, ach, no internet też wyzwolił polską publicystykę. To, że teraz każdy może publikować w mediach społecznościowych, polityków niektórych to oburza, że jak to nas tutaj będą oceniać, prawda, na Twitterze jacyś ludzie, którzy co oni tam wiedzą, prawda? Czy oni mają jakiś dyplom, panie? No połowa tych posłów nie ma żadnych dyplomów, ale to nie zmienia faktu, że oni się czują oburzeni, że jacyś tam, prawda, ludkowie będą, będą ich oceniać. Ja też podlegam takiej ocenie. I to jest, y, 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 powinno być wliczone w koszta. To jest normalna rzecz, że na co dzień trzeba zebrać swoją dawkę osądu, bardzo często raptownego, bardzo często my wiemy jak niesprawiedliwego, ale cóż z tego? Wartością jest to, że ludzie mogą mówić, co